10, 5, 4, 3, 2, 1, go. 60, 6 prawy długi, może zahacz max. Przechodzi w 6 lewy krótszy słupek. Przechodzi w 4 plus plus prawy szybki z odwagą słupek. 44 plus lewy krótki, lekko późny zahacz syf, spróbuj max. 60 lewą, szczytem z odwagą prawy 5 szybki syf, 80, mocno schamuj 3 minus lewy, 3 minus lewy, 40 prawy 5 minus lewy, 80 ogrodzenie, mocno schamuj 2 lewy najedź słupek, może gnój, 50 prawy max, 5 prawy max, krótka schamuj 4 lewy szybki słupek, przechodzi w 3 plus prawy, może zahacz syf ciągnie, przechodzi w zaszczytem 5 minus lewy słupek, spróbuj max, do krótka 5 lewy zahacz, przechodzi w 5 prawy zaraz z odwagą, do schamuj 4 plus prawy zahacz szybki, 60 schamuj 4 minus prawy dłuższy słupek, do na lewy mocno schamuj 2 lewy opór, na lewym mocno schamuj 2 lewy opór, tak, i 5 prawy max, przechodzi w 4 plus lewy prawy, 4 plus lewy prawy, przechodzi w 5 lewy max, krótka 5 minus lewy, nie bój max, 40 mocno schamuj 3 plus lewy, 100, widzisz, bardzo mocno schamuj, opój prawy ważny, trzymaj przytul. I 80 szczyt lewą, szczyt lewą, za szczytem 120 lewą i 5 minus minus bardzo szybki przechodzi w tylko schamuj, 4 plus lewy przytul, 4 plus lewy przytul, 80 mocno schamuj, 3 minus lewy może syf, ciągnie koniec zahacz, przechodzi w zaszczytem 4 plus prawy krótki słupek, 40, za szczytem mocno schamuj, 3 lewy tnij gnój, Do hak prawy, wolny, tak? I od razu 5 prawy max, 60 lewą prostój, przechodzi w 4 plus prawy szybki, 4 plus prawy szybki, do schamuj, przechodzi przez szczyt 5 minus lewy, tylko zahacz szybki, 44 plus prawy szybki, 60, 6 lewy max, 66 lewy max i 50 schamuj, szczytem 4 plus lewy, przytul szybki, przechodzi w 5 minus minus, spróbuj max, 80 prawą i schamuj z drogi 4 plus lewy krótki słupek piano dobija, 50, przed szczytem mocno schamuj 4 plus lewy szybki i 40 widzisz mocno schamuj 3 plus bardzo piano, może żwirek, przechodzi w 4 plus lewy z odwagą, krótka, mocno schamuj 3 plus prawy podwójny, nie tnij, tnij, drugi max i 6 prawy lewy max, krótka, 7 lewy max i 50 lewą zmyła, 40 odpuść, 5 lewy szybki, to wcześnie mocno hamuj, opór prawy słupek na główną, 60, 4 plus prawy widzisz max, krótka lewą, 4 prawy bardzo szybszy, przechodzi w 4 lewy z odwagą słupek przytul, szczyt środkiem, 50 i mocno schamuj, 2 lewy przytul znak szybki, 2 lewy przytul znak szybki, 40, 6 prawy lewy, max 50, mocno schamuj, 2 minus prawy, przytul syfek, przechodzi w 2 lewy zahacz lekko późny, 40, prawą i 4 lewy krótki słupek zahacz, spróbuj max, krótka 4 plus prawy przytul, spróbuj max, 100, przed szczytem schamuj, za szczytem 4 minus lewy tylko zahacz, 4 lewy minus tylko zahacz, przechodzi w 4 prawy szybki, na lewą, na lewą, 7 lewy lotną, za nim 5 prawy max i od razu mocno
Kurwa, nic nie widzę.